Prawdziwa manifestacja. Czy to prawdziwa wdzięczność? Ciekawa jestem, co na to odpowie nam nasze wahadełko. Kochani, serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam na następny, mam nadzieję, ciekawy filmik. Ten filmik nagrywam dzięki mojej stałej widzce, która przysłała mi bardzo ciekawe pytania na temat manifestacji i wdzięczności. Kochani, nie będziemy dalej przeciągać, przechodzimy od razu może do pytań, ale zanim zaczniemy pytać naszego wyższego ja, chciałam tylko zastrzec, że ten filmik jest nagrywany w celach rozrywkowych. Okej, moje wahadełko, czy jesteś gotowe na odpowiedzi naszych pytań naszego wyższego ja? Tak, wahadełko jest gotowe. Dziękuję. Pierwsze pytanie. Czy wdzięczność jest najwyższą wibracją? Tak. Jeżeli kręci się zgodnie z wskazówkami zegara, odpowiedź jest tak. Dziękuję. Czy jest jeszcze jakaś wyższa wibracja niż wdzięczność? Odpowiedź jest nie. Jeżeli się kręci w odwrotnym kierunku wskazówek zegara, odpowiedź jest wyraźna nie. Dziękuję. Ok. Czy ty, wahadełko, wiesz, co to jest uczucie? Tak? Nie. Ciekawe pytanie. Nigdy tego nie pytałam wahadełka. Dziękuję. Dziękuję. Czy wdzięczność? Teraz zapytamy się, bardzo ciekawe pytanie dała ta pani i pytanie jest pierwsze. Czy wdzięczność to spełnienie? Wyraźne nie. Ok. To są odczucia. Czy wdzięczność to spokój? Odczucie spokoju? Wyraźne nie. Okay. Czy wdzięczność to odczucie miłości? Nie. Jak lekko drgnie mi ręka, to znaczy, że wahadełko chce zacząć krążyć. Staram się trzymać to bardzo sztywno, ale nie zawsze mi się to udaje. Ok, pytamy dalej. Czy wdzięczność to błogość?
I odpowiedź jest tak. Wdzięczność to odczucie błogości. Proszę bardzo, bardzo wyraźnie. Dziękuję. Dziękuję. Pytamy dalej. Czy wdzięczność to odczucie jestem? Ja tak odczuwam. Wdzięczność jestem. Tak. Odczucie jestem. Jest moje pytanie. Czy wdzięczność to odczucie jestem blisko mojego ducha? Tak. Wdzięczność to odczucie błogości. Jestem bliskiego mojego ducha. Dziękuję bardzo. Bardzo wyraźne. Okay, dzięki. Ok. Następne pytanie. Żeby zamanifestować miłość, to musimy czuć miłość do siebie? Odpowiedź jest tak. Musimy czuć miłość do siebie. Okej. Dziękuję. Żeby zamanifestować miłość, czy musimy czuć miłość do innych? I odpowiedź jest nie. Wyraźne nie. Nie musimy czuć miłość do innych. Musimy czuć miłość do siebie. Okej, dziękuję. To jest bardzo, bardzo zrozumiałe. Jeżeli czujemy miłość do siebie, to automatycznie czujemy miłość do innych. Prawda? Bardzo dobre pytanie. Dziękuję. Żeby zamanifestować bogactwo, musimy czuć się bogaci? Dobre pytanie. Tak. Musimy czuć się bogaci. Dziękuję. Żeby zamanifestować bogactwo, musimy posiadać coś bogatego. Czy musimy posiadać coś bogatego? Nie. Nie musimy nic posiadać bogatego, by zamanifestować bogactwo. Dziękuję. Czy to znaczy, że wystarczy, że jesteśmy wdzięczni za to, co mamy? Tak. Wystarczy, że jesteśmy wdzięczni za to, co mamy. Cokolwiek by to nie było. Odczuwamy wdzięczność. Dziękuję. Bardzo dobre pytanie. Następne pytanie, też bardzo ciekawe. Teraz. Czy takie same zasady są wymagane zasady wdzięczności, jeżeli chcemy zamanifestować zdrowie?
Tak. Takie same zasady. Ok, to ja zapytam się. Czy wystarczy, że jesteśmy wdzięczni za jakąś część ciała, aby zamanifestować zdrowie? Tak. Dziękuję. Ja jestem bardzo wdzięczna za moje zdrowe nogi, które noszą mnie po świecie i dzięki nim widzę przepiękne miejsca na Ziemi, na naszej planecie. I może dlatego jestem zdrowa. Bardzo dobre pytanie. Będę częściej jeszcze dziękować teraz za ręce, żeby więcej kreatywnego może manifestować. Okay. Następne pytanie. Czy, jest teoria, że nie można zamanifestować więcej niż masz. Czy to prawda? Nie. Nieprawda. Bardzo wyraźnie. Przytrzymam jeszcze dłużej. Proszę bardzo. Nie. Okej. Okej, to jest moje pytanie. Słyszałam wiele, wiele teorii. Ale ja zawsze jestem krytyczna, więc muszę to kiedyś zawsze sprawdzić. Ale niektóre teorie mają coś w sobie dobrego. Czy jakakolwiek teoria ma w sobie trochę prawdy? Nie. Nie ma. Czy jakakolwiek teoria ma prawdę? Nie. Teoria zostanie teorią. Ok, dziękuję. To było moje pytanie. Ok. Następne pytanie. Czyli jeśli dodamy uczucie wdzięczności do czegokolwiek, czy możemy zamanifestować więcej? Cokolwiek mamy i czujemy wdzięczność, możemy zamanifestować więcej. Ok, dziękuję. Jeszcze trzy pytania. Czy poza odczuciem wdzięczności musimy jeszcze coś zrobić, by zamanifestować? Nie. Nic nie musimy robić. Wystarczy odczucie wdzięczności, odczuwanie wdzięczności. Ok, dziękuję. Czy kiedy odczuwamy wdzięczność, pomysły same się rodzą? Na przykład ludzie, sytuacje?
Tak. Kiedy odczuwamy wdzięczność, pomysły same się rodzą lub przychodzą do nas ludzie i sytuacje. Dziękuję. Czy odczuwanie wdzięczności dodaje nam więcej energii, mocy i siły? Tak. To prawda. Okay? I ostatnie moje pytanie. Czy wystarczy jedna minuta wdzięczności, żeby zamanifestować cokolwiek nam serce dyktuje? Nie. Okej, pytamy dalej. Czy wystarczy mniej niż jedna minuta odczuwania wdzięczności, żeby zamanifestować? Tak, mniej niż jedna minuta. Okej. Okay, to jest jeszcze ostatnie pytanie. Czy wystarczy jedna sekunda, by zamanifestować? Czy odczuwanie wdzięczności przez jedną sekundę wystarczy? <laughs> Tak, jedna sekunda wystarczy. Odczuwanie wdzięczności niesamowite. Nie spodziewałam się tego. <laughs> Okej, super. W takim razie takim miłym akcentem chcę zakończyć ten filmik. Mam nadzieję, że bardzo Wam się podobał i dużo z tego skorzystaliście. Także kochani, wystarczy jedna sekunda odczuwanie wdzięczności, cokolwiek by to nie było. Zdrowe nogi, zdrowe serce, smaczny obiadek, ciepły domek, fajny samochód, podróże i za to, że mieszkacie w takim pięknym kraju jak Polska. Jestem bardzo dumna z Polski, a szczególnie duma napawa mnie jeszcze bardziej, kiedy oglądam takie piękne pochody 11 listopada. Jest to naprawdę uczucie jedności, dumy i podziękowania za tą ojczyznę. Tym miłym akcentem żegnam Was wszystkich i zapraszam na następny, mam nadzieję, miły filmik. Pa, pa!